Cześć wszystkim, witam Was na cotygodniowym spojrzeniu na rynek złota. Sprawdźmy sobie, co tu się działo. Wykres miesięczny. Widzimy, że zostało przetestowane szczyty poprzedniego miesiąca. I teraz mamy ruch w dół. Zobaczymy, czy tu dojdziemy. Teoretycznie targetem powinno być dół, z tym, że tutaj widać, że ten odbicie było praktycznie dokładnie od szczytu poprzedniego miesiąca. Tutaj dokładnie 1 dolar między jednym szczytem a drugim był, więc można powiedzieć, że czyli tu mieliśmy cenę high 3477,3, a tu high 3476,3, więc dokładnie dolar był <clears throat> różnicy między jednym a drugim szczytem. Dla mnie to pokazuje, że te szczyty praktycznie się odbiły w punkt od siebie, więc mi to pokazuje, że to zagrywanie było przez krótkoterminowych traderów. Przejdźmy sobie na wykres tygodniowy. Na wykresie tygodniowym nic się nie zmieniło, dalej jesteśmy w tej rotacji, tutaj w tych przedziałach między szczytem, tutaj nawet widać to, między tutaj jednym szczytem a tu drugim, nawet może tu, w tym miejscu, no wiadomo, poziomów, każdy chce sprawdzić poziom. Czyli może dobra, między tym szczytem 3475 a 3234 to było fałszywe wybicie do góry. Na wykresie dziennym tu mieliśmy próbę jedno interwałowania do góry. 23 mieliśmy przerwanie, kontynuacja, 26 znowu przerwanie, znowu kontynuacja. Także zobaczymy, co tu się będzie działo na poziomie 3240. No i potem tu ewentualnie na 3151,7. Także zobaczymy, co tu będzie się działo między tymi poziomami. Także ta strefa też jest dość istotna i zobaczymy, czy tu będzie jakiś wolumen popytowy się pokaże, czy nie. Dobra, przechodzę sobie na TPO. Tutaj to zobaczcie, że mamy wartość do wyższej, do wyższej. Tu mieliśmy pokrywająca się do niższej, luka i handlujemy niżej. Tu mieliśmy również podobną sytuację. To był chyba dzień wolny. Z tego co kojarzę, tu mieliśmy chyba lukę, którą zamknęliśmy. I tutaj znowu luką się otworzyliśmy, korekta i lecimy w dół. Natomiast na co zwracam uwagę, na to, że po prostu handlujemy z krótkoterminowymi traderami.
Można sobie to zauważyć, tu mamy słaby szczyt, tu mieliśmy słaby dołek mamy aktualnie. Tu mamy słaby szczyt. Przechodząc sobie dalej. Czekajcie, może tutaj trochę przyspieszymy. Tu kolejny mamy słaby szczyt. Więc ta struktura spadkowa, jak już mówiłem, się powtarzam, no i mamy szczyt na, znaczy miesięczny ten szczyt na overnight zrobiony. Więc uważam, że tutaj gramy po prostu z krótkoterminowymi traderami. Ten krótkoterminowi traderzy są po prostu od samego szczytu aktywni, więc ja nie mam zbyt dobrych tutaj na ten moment wyników, ze względu na to, że po prostu ja zagrałem właśnie na słabe szczyty, słabe dołki, próbuję się nauczyć do większych pieniędzy, natomiast ich po prostu nie ma. Dlatego to po prostu nie zostaje to rozjeżdżane, natomiast to są informacje dla mnie na przyszłość i podawanie kierunku, tak? Czyli jeżeli to są słabe szczyty, to po prostu grubsze ryby będą mieli łatwo to przejechać. To jest taka dla mnie mapa drogowa i tylko moim zadaniem jest znaleźć ten wolumen popytowy, który po prostu rozjedzie, ewentualnie negacja i może grube ryby przyłączą się do ruchu spadkowego, wybijając te poziomy, natomiast to też musi być odpowiedni wolumen do tego. Dobra. No i tak samo mówiłem, że uważam, że to jest produkt dystrybucji tu robiony, ja to już na wcześniejszym filmie to przedstawiałem i wyjaśniałem. Dlatego tu powinien być jeszcze jakieś fałszywe wybicie, nawet wybicie tego szczytu, a nawet możliwe, że tak, to jest ATH, więc wybicie tego szczytu, czyli wybicie miesięcznych szczytów, wybicie ATH, oczywiście fałszywe, ale to do tego musi być znowu dość spory wolumen podażowy, który to zaneguje, tak? Więc dla mnie to jest taki scenariusz, że w tych rejonach może być gdzieś po prostu long, może nawet wcześniej, to zależy od wolumenu popytowego, gdzie pokaże się po prostu ten wolumen i pieniądze na rynku. Wybicie w pierwszym targecie miesięcznych szczytów lub ATH i jeżeli pojawi się wolumen podażowy, to wtedy może być swing na shorta i to dość mocny swing na shorta, bo jeżeli by udało im się wybić te dołki i zaakceptować poniższe ceny, to powinniśmy dostać przyspieszenie spadków. Także może nawet do dwusetki byśmy może dojechali. I to by trzeba było zobaczyć, jaki będzie wolumen. Co by się działo przy dwusetce. Taki jest dla mnie scenariusz na ten moment, także ja swój handel ograniczam do minimum. Wiadomo, że ja po prostu lubię handlować, jest to dla mnie też pasją, więc po prostu na razie ograniczam, bo źle mi się handluje z krótkoterminowymi traderami. Poczekam sobie na te lepsze setupy i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Na ten moment obserwuję bacznie, czy ten wolumen popytowy się tu pojawi. Jeżeli go nie będzie i pojawi się podaż wybijająca, przyspieszająca, to będę dołączał się do ruchu. Natomiast ja, tak jak mówię, czekam na te fałszywe wybicie, bo to jest po prostu typowy książkowy przykład dystrybucji według Wyckoffa. Dodatkowo już wszyscy mówią, że złoto ma 4000, a może i wyżej. Także po prostu moim zdaniem jest to ubieranie ulicy w longi. Kolejną kwestią jest tu w tych przedziałach widoczna duża aktywność krótkoterminowych traderów, co z kolei Dalton też potwierdza, że jeżeli jest bardzo duża aktywność krótkoterminowych traderów i jest to widoczne na wykresie, to może zwiastować odwrócenie trendu. Także dla mnie to są takie przesłanki, które mogą mówić, że ten trend wzrostowy się już po prostu kończy. Natomiast jak będzie, to rynek pokaże. Może być, że faktycznie wybiją i polecą na te 4000, to zależy też dużo od sytuacji geopolitycznej, co będzie się na świecie działo i po prostu od wolumenu, czy ktoś będzie chciał to jeszcze zbierać i wyciągać, czy nie, bo to nie wiadomo. Rynek zrobi po prostu swoje. Dobra, dzięki wielkie za uwagę. Do usłyszenia. A, jeszcze jedna rzecz. Jeszcze jedna rzecz. Tutaj mogę polecić na Discordzie Oko Horusa. Na Discordzie Oko Horusa po prostu Ksawery tutaj wkleił swój film objaśniający na temat swojej strategii, więc myślę, że też warto ją Też warto posłuchać. Nie ukrywam, że też czasami korzystam z tych poziomów. Patrzę, co na tych poziomach się dzieje, jaki jest wolumen i to bardzo często zgrywa się ze strategią daltonowską, więc warto sobie to obejrzeć. Minutkę to sobie spróbuję to znaleźć. Tak, dokładnie. Tu mamy oko Horusa, iluminacja, także można sobie obejrzeć, zobaczyć. Myślę, że jest to ciekawe do obejrzenia i zaznajomienia się z tym filmem. Także polecam. Może komuś to pomoże w jego strategii. I tyle. Natomiast uważajcie, bo oko Horusa stylem Ksawerego jest bardzo niebezpieczny. Ksawery bardzo dużo po prostu wali pozycji. Jeżeli ktoś tego nie rozumie, nie ma stop lossów, nie umie się zabezpieczać, to po prostu lepiej nie gra sobie jedną pozycją i tyle. Ksawery po prostu to umie robić i robi to przez wiele lat i on umie się po prostu zabezpieczyć. Natomiast osoba niedoświadczona to polecam ostrożność bardzo dużą przy jego stylu gry. Nie jest to dla każdego. Trzeba mieć po prostu nerwy na wodzy. Ksawery również ma to bardzo dobry program do tego, że po prostu ma automat do tego, więc też mu to bardzo dużo ułatwia. Dobra, dzięki wielkie za uwagę. Do usłyszenia, do następnego razu. Trzymajcie się.